Także ja już oddaję tutaj mównicę Tomaszowi Gajderowiczowi, który jest wicedyrektorem Instytutu Badań Edukacyjnych, czyli dla naszych gości zagranicznych jest to think tank podległy ministrowi edukacji. Także doktor Gajderowicz szefuje zespołom, które pracują nad reformami edukacji w Polsce. Chyba mam nadzieję, że się nie mylę. Także zapraszam.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak, rzeczywiście Instytut Badań Edukacyjnych ma teraz wielką misję tworzenia podwalin pod reformę edukacji w Polsce. Widząc to, co się dzieje w wynikach edukacyjnych, w tym, jak po wielu latach wzrostów one zaczęły spadać, Instytut Badań Edukacyjnych dostał taką misję. Ja natomiast z wykształcenia jestem ekonomistą, a ponieważ mam opowiadać o związkach między edukacją a gospodarką, to pozwolę sobie troszeczkę wskoczyć do swojego basenu oryginalnego i opowiedzieć Państwu o tym, w jaki sposób mamy niezbite dowody na to, że wynik edukacyjny, to jak dzieciaki czytają, na ile rozumieją czytany tekst, przekłada się wprost, w sposób niepodważalny na rozwój gospodarczy. Polska jest krajem, który rozwija się gospodarczo najszybciej spośród krajów europejskich przez ostatnie trzydzieści lat. To jest nieprawdopodobny sukces i mało osób wiąże to, narzekając codziennie na edukację, z tym, jak wielki osiągnęliśmy postęp w wynikach edukacyjnych. To jest wielki postęp, dzisiaj chciałem o tym Państwu powiedzieć. Proszę się nie martwić, wiem, że już Państwo są tutaj od pewnego czasu. Ja mam czterdzieści pięć slajdów i piętnaście minut, więc będzie dobrze. Proszę śmiało zadawać pytania. Dobrze, od strony ekonomicznej generalnie ciężko zmierzyć wpływ edukacji na wyniki gospodarcze, no bo to nie jest w jednej bazie danych. Natomiast na szczęście mamy kilka źródeł danych, które pozwalają pokazać, jak edukacja przekłada się na ekonomię. Takim wynik, takim badaniem jest badanie P I A C, to jest jedyne badanie kompetencji dorosłych w rozumieniu czytanego tekstu, a także w numeracji, czyli w liczeniu. I ono pokazuje, że bezsprzecznie mamy premię za to, że jesteśmy, że potrafimy dobrze odnajdywać się w analizowaniu i rozumieniu czytanego tekstu. Ta premia nie dotyczy tylko i wyłącznie wynagrodzeń. Wpływ na wynagrodzenie jest oczywisty, w ogóle bezsprzeczny. Mamy na to setki badań i metaanaliz pokazujących, jaki jest ten parametr przeliczający rok edukacji albo wynik kognitywny na zarobki. Ale widzimy, że tak samo wpływa to na szereg innych cech, które w gospodarce są kluczowe, takich jak na przykład dobre zdrowie, jak uczestnictwo w wolontariacie, ale także jak na przykład poczucie pewności siebie. To jest wartość edukacji w gospodarce.
Jak spojrzymy na ogólny w tym badaniu P I A C, które kompetencje osób w, według wieku, to widzimy, że szczyt kompetencji widzimy między dwudziestym, koło dwudziestego piątego, trzydziestego roku życia. Co ciekawe, po zakończeniu edukacji w wielu, wielu dziedzinach to jeszcze rośnie. No i jak spojrzymy na tą czerwoną, kropkowaną linię, to to jest to literacy, które jest najbliższe rozumienia czytanego tekstu i ono rzeczywiście w ogóle jest skorelowane na maksa również z umiejętnościami matematycznymi oraz rozwiązywaniem problemów. Natomiast ono rzeczywiście też em, współliniowo osiąga maksimum w tym mniej więcej wieku. Natomiast niestety nowe badanie P I A C z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku troszeczkę nas zawodzi. Czy ja mogę tego użyć? Mogę? Mogę. Słychać? Słychać. Trochę nas zawodzi, bo my byliśmy w, dwa tysiące, w poprzedniej edycji dziesięć lat temu bardzo wysoko. Niestety w tym dwudziestym trzecim roku Polska znajduje się gdzieś tam w ogonie. Mamy tu szereg podejrzeń, dlaczego tak jest. Ja sobie poradzę. Jednym z przyczyn jest również problemy metodologiczne badania P I A C, natomiast o tym dzisiaj nie chciałem mówić. Natomiast to badanie dostarcza genialnego spojrzenia na to, co można zrobić, żeby polska edukacja się zmieniła i edukacja światowa również. Polska w ogóle widzimy, że ma dosyć niskie ten średni wynik w rozumieniu czytanego tekstu oraz dosyć niską wariancję tych wyników, czyli słabe wyniki i dosyć po lewej stronie, ale tak jak mówię, w dużej mierze wynika to nie z tego, że coś się stało w naszej populacji przez ostatnie lata, a raczej z tego, że zmienił się pattern odpowiedzi em, zachowań respondentów w badaniach. To znaczy dziesięć lat temu, jak przychodził badacz w badaniu P I A C z, z laptopem do, do, do gospodarstwa domowego, to to było fajne, fajne zadanie. Dzisiaj jest często odsyłany. Widzimy też po czasach odpowiedzi i po reakcjach, po tych omijanych itemach, że raczej należy patrzeć na wewnątrz pijakową wariancję, a nie na wynik w porównaniu z innymi krajami. Tym bardziej, że dlatego polskie wyniki zostały ogwiazdkowane w badaniu P I A C w, w raporcie O E C D, więc nie należałoby rozważać ich bezpośrednio. Widać natomiast z tych wyników znowu niezaprzeczalny związek pomiędzy zarówno wynagrodzeniem, jak i zarówno w rozumowaniu matematycznym, jak i w tym literacy, czyli w rozumieniu czytanego tekstu. Po prostu im lepsze mamy kompetencje, tym lepiej zarabiamy. Znacznie lepszym predyktorem i w ogóle dokładniejszym badaniem mówiącym o tym, gdzie jesteśmy w wynikach edukacyjnych, są badania dzieciaków. Tam łapiemy je w szkole, w teście przez półtorej godziny albo trzy godziny siedzą, rozwiązują zadania i możemy wtedy coś powiedzieć, bo mamy naprawdę wysoką jakość pomiarową tych badań. No i tu widzimy, że Polska w ogóle jest bardzo wysoko z kolei i to jest przyczyna sukcesu gospodarczego, które żeśmy mieli przez te ostatnie trzydzieści lat, to, że ta polska edukacja przez lata rosła. Niestety między dwa tysiące osiemnastym a dwudziestym drugim rokiem widzimy znaczące tąpnięcie. To jest duże niebezpieczeństwo w kontekście tego, jak wyniki edukacyjne wyglądają. Polska edukacja straciła najwięcej w rozumieniu czytanego tekstu i w matematyce ze wszystkich krajów europejskich. Dlatego między innymi Instytut Badań Edukacyjnych tą reformę edukacji tworzy. Proszę zobaczyć, to jest tak zwany cud polskich reform. Od dwa tysiące, od dziesięć, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do dwa tysiące osiemnastego Polska była w trendzie wznoszącym. To jest tylko kilka krajów, które miały największe spadki i wzrosty. Jakbyśmy teraz dołożyli do tego dwa tysiące osiemnastego roku ten jeden rok, ten dwa tysiące dwudziesty drugi, to tutaj w rozumieniu czytanego tekstu widzimy spadek, zabiją mnie dzisiaj te krzesła, widzimy spadek, z odchylenie od pięciuset dwunastu punktów, które było powyżej średniej dla krajów O E C D, naprawdę na poziomie Finlandii, widzimy spadek do prawie o względem tego, gdzie byśmy byli, gdyby ten trend się utrzymał, prawie o trzydzieści kilka punktów. Ile to jest trzydzieści kilka punktów na skali PISA? To jest mniej więcej między rok a dwa lata edukacji. Tyle stracili polscy uczniowie między osiemnastym a dwudziestym drugim rokiem. Masakra. Nie bez nazwisk może dzisiaj. E, w każdym razie z czego się wzięło to odchylenie? Niech państwo zobaczą, wszystkie kraje straciły, a Polska straciła relatywnie więcej. Z czego się wzię-, z czego ta strata się wzięła? COVID państwo powiedzą. No dobra, ale Polska z takich zeszła tutaj, a inne kraje straciły mniej. Pa-, państwo to mówili. Różne rzeczy inne, które się w edukacji działy. Teraz czy mamy na to badania? Tak, mamy na to badania. Są badania pokazujące, jak w ogóle to zamknięcie szkół w pandemii i długość tego zamknięcia przełożyła się na wyniki w rozumieniu czytanego tekstu. I w-, i te wyniki są piorunujące. Tu akurat ta tabela dotyczy, e, dotyczy dokładnie czytania. Wyniki pokazują, że proporcjonalnie do długości zamknięcia szkół w pandemii te wyniki po prostu drastycznie zanurkowały, a dodatkowo drugie tyle tego efektu w Polsce jeszcze mamy ze względu na to, e, wszystko inne, co się w oświacie zadziało. My dokładnie wiemy, co się zadziało, bo było takie fajne badanie T I K S, w którym mieliśmy jeszcze kohortę sprzed reformy i kohorty dwie po reformie. Więc byliśmy w stanie zdekomponować efekt tej straty edukacyjnej, no i wyszło, że mniej więcej połowa tej luki to jest efekt pandemii, a druga połowa tej luki to jest niestety efekt zmian strukturalnych w oświacie, które miały miejsce. To jest niestety stabilny, e, stabilny wynik między badaniami krajowymi, badaniami PISA, badaniami PIRLS, przepraszam, badaniami PIRLS, badaniami PISA, które pokazują dokładnie to odchylenie od długookresowego trendu na wszystkich, e, we wszystkich krajach proporcjonalne do zamknięcia szkół w pandemii. Ile były zamknięte szkoły w pandemii w Polsce?
Najdłużej w Europie. Niestety najdłużej w Europie i to też miało swój dodatkowy efekt. To jest to badanie, o którym mówiłem, które pokazało, jak wyniki uczniów różnią się w zależności od tego, w której są kohorcie, i to badanie pozwoliło na zdekomponowanie efektu pomiędzy zmiany strukturalne w oświacie a pandemię. Tak jak mówiłem, mniej więcej po pół tej negatywnych efektów można przypisać pandemii i po połowie tym innym rzeczom. Dlatego właśnie reforma jest potrzebna. Nie po to, żeby przejechać kolejny raz edukację zmianami, tylko dlatego, żeby zaadresować tą lukę, wrócić na tą ścieżkę wzrostu, to czym chwaliliśmy się na całym świecie. Znaczy nie w Polsce, w Polsce to sobie narzekaliśmy, że na edukację, bo tak lubimy, ale wszędzie na świecie Polska była podawana jako przykład jednych, jeden z niewielu przykładów krajów, które nie miały wyników przez lata płaskich, tylko rzeczywiście wspięły się po tej krzywej przez dwadzieścia lat. Dobra. To teraz jak to zrobić? Jak to zrobić? No, czyli dyskusja zmierza w stronę kompetencji przyszłości. No i teraz tutaj mamy szereg niebezpieczeństw, które na nas czyhają. Te niebezpieczeństwa to zastanowienie się właściwie, co to są kompetencje przyszłości, jak sprawić, żeby dzieciaki w dzisiejszym świecie lepiej radziły sobie z informacją, z dezinformacją, z mitami. Dzisiaj dużo było o tym mowy już. No i teraz popularny mit, który niestety funkcjonuje, jest taki, że wymaga to przestania uczenia na pamięć i warto się zwrócić w stronę czegoś, co nazywamy krytycznym myśleniem. To nieprawda. To nieprawda z bardzo prostej przyczyny. To znaczy nie ma krytycznego myślenia bez zapamiętanych schematów rozwiązań, które mamy. Gdzie my je pozyskujemy? Pozyskujemy je głównie w szkole. Niestety, ale całe krytyczne myślenie jest zapamiętane. To, że arcymistrz szachowy potrafi rozwiązać, wygrać, to nie jest jego geniusz, tylko to jest to, że on ma zapamiętane schematy działania w pewnych sytuacjach. To nie tylko szachiści, to tak samo matematycy. My jesteśmy ekspertami w dziedzinach i wtedy osiągamy maestrię. Te schematy uczymy się ich w szkole w formie edukacji bezpośredniej, direct instruction, ale też uczymy się ich czytając na przykład książki, kiedy poznajemy schematy myślenia, schematy postępowania, schematy reakcji innych ludzi opisane w rozmaity sposób. Więc jeżeli chcemy uczyć krytycznego myślenia, bez bez wchodzenia dzisiaj w nadmierne szczegóły, jedyną drogą do tego jest głęboka wiedza w danej dziedzinie, stymulowana przez te trzy podstawowe kompetencje, czyli po prostu rozumienie czytanego tekstu, rozumowanie matematyczne i wiedzę o świecie. Tego się nie oszuka, jakkolwiek mało seksownie to brzmi i mało atrakcyjnie, ale tak po prostu jest. Co nie znaczy, że edukacja ma być nieatrakcyjna. Ma być atrakcyjna, ale jednocześnie nie może stracić tej bazy. Przykłady krajów, które poszły w stronę reformowania edukacji, właśnie tak, liberalizując ją całkowicie, to jest na przykład sławna Finlandia. Ja kocham na konferencjach edukacyjnych, jak widzę, jak wjeżdża na białym koniu fiński ekspert.
Boże, mam nadzieję, że dzisiaj nie było. Nie było. To dobrze. Bo fiński ekspert zwykle, fiński ekspert zwykle wjeżdża i opowiada o reformach fińskich. No, jakby Państwo się cofnęli w moich czterdziestu paru slajdach do, do tego slajdu, to zobaczą Państwo Finlandię, która jest tą kreską prawie odwróconą od polskiej. Polska rosła, to jest ta czerwona pogrubiona, a ta fińska to jest to spadające. Ona jeszcze tutaj tąpnęła w ostatnim okresie. Finlandia to jest przykład tego, jak schrzanić system edukacyjny, robiąc reformę edukacji, a nie go naprawiać przez ostatnie dwadzieścia lat. Jakbyśmy chcieli od gospodarkę, to, to inny temat, do, do gospodarki za chwilkę przejdziemy. Niemożliwe, że czas mi się skończył. Nie, bo już żeśmy później zaczęli. Jeszcze, jeszcze mam co najmniej sześć minut, nie? Tak. Jakbyśmy chcieli fińskiego eksperta zapytać, fińskiego eksperta, jak, jak zmieniać edukację, to trzeba zapytać tego, który tutaj był w szkole w dwutysięcznym roku, bo tutaj wyniki Finlandii były spektakularne, a nie później. No dobrze, wróćmy do naszej opowieści o tym, w jaki sposób, w jaki sposób się uczymy. To znaczy te schematy myślenia i transfer wiedzy jest świętym Graalem edukacji. To, że my z jednej dziedzinie, zapamiętając pewne schematy, jesteśmy w stanie przenosić je do innych działań. I okazuje się, że to jest cholernie trudna rzecz. Na przykład właśnie te wspomniane szachy w ogóle nie pozwalają na transfer. Wiecie Państwo, z czym, w czym szachiści są genialni? W grze w szachy. I właściwie na tym się kończy. Jak Garry Kasparow zaczął pisać książkę o ekonomii, to przepraszam, ale nie. Tak samo jak Isaac Newton, genialny fizyk, jak zaczął się zajmować alchemią, to mu nie wyszło, tak? Edyta Górniak, genialna śpiewaczka, jak zaczyna mówić o życiu, to też nie, niespecjalnie to, temu ufam. Dobrze, więc ta głęboka wiedza i schematy myślenia zapamiętane są naprawdę kluczem do tego, żeby edukacja była wysokiej jakości. I w ten sposób tworzenie reformy edukacji w oparciu o pogłębianie wiedzy, opartej o wiedzę i pogłębianie i rozumienie tych schematów właśnie poprzez, poprzez budowanie tej, tego rozumienia czytanego tekstu, tego literacy angielskiego, które na polskie nie ma idealnego tłumaczenia, jest przyszłością edukacji. Dobra. Ale miało być o gospodarce, miałem być ekonomistą. No więc ma to bezpośredni wpływ. Jak sobie weźmiemy te badania PISA, wiecie Państwo, te takie co piętnastolatków badamy i przez lata, my już dwadzieścia parę lat obserwujemy te wyniki, to możemy sobie zobaczyć, jaki one miały wpływ na wzrost gospodarczy w różnych, w różnych krajach. Czyli, przepraszam za ten wstręt, szacujemy sobie równanie, w którym szacujemy parametr przy kapitale ludzkim w równaniu, które wyjaśnia nam wzrost gospodarczy. No i jak spojrzymy na to, jakie są w tym równaniu parametry, kontrolując wszystkie inne cechy gospodarki, to wyniki są piorunujące. Już Państwu tłumaczę, co w nich dramatycznego. Parametr jeden przecinek siedemdziesiąt trzy to jeden z bardziej znanych parametrów w badaniach Hanuszka i Wossmana, który pokazywał, że jedno odchylenie standardowe, czyli sto punktów na skali PISA, przekłada się na jeden przecinek siedemdziesiąt trzy wzrostu gospodarczego.
Nie wiem, czy Państwo czują dramaturgię tego, co powiedziałem. Tak, to, to znaczy, że cały wzrost gospodarczy, który mamy w krajach, które się wybijają, de facto to są, to są te wartości, o które dzisiaj się bije świat, o które bije się gospodarka. To jest argument dla ministrów edukacji przy rozmowach z ministrami finansów. To jest wartość gospod-, to jest wartość uczenia się. To jest wartość, która polega na tym, że mamy społeczeństwo, które potrafi czytać, rozumie czytany tekst, potrafi analizować zjawiska i idzie w tym głębiej do wyższych poziomów taksonomicznych, które na czytaniu są zbudowane. Oczywiście te analizy były różne, ale parametr jeden przecinek siedemdziesiąt trzy wcale nie jest jednym z wyższych. Dzisiejsze badania, które tworzymy, tworząc troszeczkę bardziej wysublimowane modele panelowe, pokazuje, że ten parametr może być nawet pięcio-sześciokrotnie wyższy. To jest sens w ogóle istnienia państwa polskiego i innych. Dobrze. I myśmy oczywiście zdekomponowali sobie te efekty, używając parametrów na straty dobrobytowe, to znaczy na to na przykład tą lukę edukacyjną covidową i to, co się stało w polskiej edukacji i w innych krajach, na to, jak to się przekłada na wzrost gospodarczy. I te efekty z jednej strony na wzrost gospodarczy, a z drugiej strony w badaniach Sacharopoulosa na wynagrodzenia indywidualne pokazują naprawdę obraz szokujący. To znaczy dzisiaj dla każdej pojedynczej osoby e, Każdoroczna, każdoroczna wartość straty z tytułu edukacji, z tytułu luki edukacyjnej wartej stracie covidowej i tym, co się stało w oświacie polskiej, to jest około trzech tysięcy złotych. Przez całe życie już dzisiaj na rynku pracy szacujemy to na siedemdziesiąt cztery tysiące, co odpowiada skumulowanej stracie około siedem i dwa procent P K B. To są wyniki, które dzisiaj, ponieważ działamy jako procent, jako gospodarka działa kumulatywnie, to znaczy my budujemy na gospodarce, która była rok wcześniej, to tak naprawdę wzrost ten jest wykładniczy. My, ma, my widzimy, że to jest tak naprawdę nie tylko kwestia rozmowy o edukacji, to jest kwestia w ogóle elementarnego patriotyzmu i patrzenia na przyszłość narodów i krajów. Tym jest rzeczywiście strata edukacyjna i to dzisiaj wymaga absolutnie kluczowego, kluczowego spojrzenia. My bardzo często tych rzeczy nie łączymy. Mówimy o edukacji jako o czymś, co jest wcześniej i później o rynku pracy i później o gospodarce, podczas kiedy bezpośrednie przełożenie jakości edukacji już na poziomie piętnastolatków na wynik ekonomiczny jest bezsprzecznie udowodnione. Dobra. To wymaga przede wszystkim zaczęcia od walczenia z mitami, walczenia z tym wszystkim, co dzisiaj o edukacji się mówi, niekoniecznie zgodnie z prawdą, jak Państwo wiedzą. Staramy się to robić w Instytucie Badań Edukacyjnych, na przykład projektując te rozwiązania, to znaczy patrząc na fakty dotyczące tego, co działa, jeżeli chodzi o metody dydaktyczne, oceniania, egzaminy, o podręczniki, o rolę wychowawczą szkoły, po to, żeby ta edukacja wróciła na te tory. Nie ma żadnego argumentu, dlaczego edukacja w Polsce ma nie być na poziomie Singapuru. Naprawdę, to, to nie, nie ma argumentu. Proszę nie wierzyć w to, że oni mają inne mózgi. Słyszałem coś takiego od neurokognitywistów jakichś domorosłych. Nie, mają takie same.
Natomiast, na, natomiast jedną z ważnych rzeczy, tu przechodzimy do drugiej części mojej prezentacji, ale już jeszcze mam trzy minuty, więc bez problemu, są preferencje dotyczące czytelnictwa. Tak się składa, że, że zainteresowanie i motywacja do czytelnictwa też jest całkiem dobrze przebadana w literaturze ekonomicznej. W ogóle robi się to takimi metodami opartymi o hipotetyczne wybory, stawiając ludzi w sytuacjach, w których daje im się różne aktywności życiowe, w tym czytelnicze, i oni po prostu wybierają, który z scenariuszy, z dróg by wybrali, biorąc pod uwagę różną dystrybucję czasu. Te badania pozwalają nam zrozumieć, co nas kręci i co kręci uczniów w szkole, co zachęca ich do tego, żeby zmienić sposób spędzania czasu. To oczywiście jest oparte o modelowanie użyteczności ekonomiczne, czyli znowu o modelowanie tego, jak działa nasz mózg w obszarze wyborów w scenariuszach hipotetycznych. I takie badania też robiliśmy nie tylko w kontekście przyszłej kariery zawodowej, preferencji do ścieżek edukacyjnych, czy chociażby tego, jak uczniowie postrzegają oceny i, i sposób uczenia się, ale także na temat tego, jak uczniowie się uczą i jak czytają i jakie rzeczy preferują czytać. Teraz tak, powiedzielibyśmy, Powiedzielibyśmy, że w takim razie być może z tego by się udało znaleźć takie aktywności czytelnicze, które ich wciągają. No dobra, ale czy zawsze to, co ich wciąga, to jest to, co chcemy im zaoferować? To jest bardzo ważne pytanie w edukacji. No i znowu badania pokazują, że motywacja nie rodzi się z tego, że ktoś pomyśli sobie, że dostanie coś atrakcyjnego. Motywacja rodzi się z tego, że ja osiągam w czymś sukces, że coś rozumiem. Dużym problemem kognitywnym dla młodzieży czytającej jest po prostu brak słownictwa. Rosenstein mówi, że jeżeli nie rozumiesz dziewięćdziesiąt pięć procent tekstu, który czytasz, to po prostu nie jesteś w stanie go zrozumieć. Widzimy to ucząc się języków obcych bardzo często, prawda? I to niestety jest problem tego środowiska socjoekonomicznego dla osób wchodzących w czytelnictwo, które się zrażają bardzo szybko i stąd rzeczywiście w tych hipotetycznych wyborach, które żeśmy robili dla, dla różnych sposobów spędzania czasu, widzimy, że to akurat Warszawa versus Polska w takim eksperymencie wyborów hipotetycznych, że oczywiście najsilniejsze preferencje było do aktywności czytelniczych związanych z krótkimi formami czytania w, w internecie, przewijania. Ale proszę zauważyć, że, że, że różne inne sposoby czytania były również atrakcyjne. Natomiast dopiero widzimy pełen obraz, kiedy spojrzymy, jak zróżnicowane są preferencje czytelnicze względem tego, jak uczniowie uczą się w szkole. No i nie jest to odkrywcze, ale potwierdza nasze przypuszczenia, że widzimy gigantyczną różnicę w preferencjach w uczniów, którzy są w topie, jeżeli chodzi o wyniki kognitywne i preferencje ich wobec czytania opowiadań, nowel, książek versus tych, którzy rzeczywiście sobie nie radzą. To dzisiaj wielkim problemem jest po prostu kapitał wiedzy słownictwa, kapitał rozumienia pewnych schematów po to, żeby zrozumieć dalej historię. Więc znowu wracamy. Jeżeli chcemy budować umiejętności czytelnicze, bogate społeczeństwo i przyszłość ekonomiczną kraju, to jedyną drogą do tego jest nadrobienie tych zaległości soc- wynikających z backgroundu so- socjoekonomiczno-społecznego E, poprzez dostarczenie twardej wiedzy i schematów myślenia, które pozwolą nam na tym budować. Najbardziej różnicującą rzeczą w edukacji niestety jest pozwolenie dzieciom bawić się swobodnie i wybierać to, co chcą. To jest najgorsza rada na początku. Na początku trzeba dać im możliwości wyboru. Dać możliwości wyboru, czyli dać im zestaw narzędzi podstawowych do uczenia się, a później już będą na tym sami budować. Oczywiście nie może to też być robione w sposób fajny i atrakcyjny. Natomiast żeby stymulować czytelnictwo, to trzeba po prostu uczyć skutecznie i porządnie. Już? To dziękuję bardzo w takim razie.